W Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie w Skarżysku Kamiennej zakończyła się druga edycja projektu systemowego Dobry Start, którego celem było podniesienie kompetencji społecznych i zawodowych wychowanków rodzin zastępczych i placówek opiekuńczo-wychowawczych z terenu powiatu skarżyskiego. Z tej okazji w Miejskim Centrum Kultury odbyło się uroczyste spotkanie, na którym podsumowano działania zrealizowane w ramach projektu, a jego uczestnikom wręczono specjalne dyplomy i certyfikaty. Od kwietnia do października 38 podopiecznych Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Skarżysku Kamiennej uczestniczyło w warsztatach umożliwiających nabycie, podniesienie lub zmianę kwalifikacji zawodowych oraz rozwijanie umiejętności i kompetencji społecznych. Projekt Dobry Start skierowany był do młodzieży z terenu powiatu skarżyskiego, opuszczającej rodziny zastępcze i placówki opiekuńczo-wychowawcze, narażonej na ryzyko społecznej marginalizacji. Uczestników projektu podzielono na trzy grupy i oprócz zajęć podnoszących kwalifikacje zawodowe i kompetencje społeczne, duży nacisk położono na uczestnictwo w zajęciach o charakterze terapeutycznym, wzmacniającym poczucie własnej wartości i pomagających w pokonaniu barier psychospołecznych. Realizacja projektu Dobry Start możliwa była dzięki pozyskaniu przez Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie dofinansowania ze środków unijnych w ramach programu operacyjnego Kapitał Ludzki. Całkowita wartość projektu w tym roku opiewała na ponad 290 tysięcy złotych, z czego blisko 90%, czyli ponad 260 tysięcy złotych, to środki Europejskiego Funduszu Społecznego. Resztę, czyli ponad 30 tysięcy złotych, stanowił wkład własny powiatu skarżyskiego.
Projekt systemowy Dobry Start jest projektem, który PCPR realizuje już od 2008 roku. Systemowy znaczy, że będzie trwał do 2013 roku. Warunkiem jest oczywiście pisanie nowych wniosków. W tym roku projekt trwał od kwietnia i kończy się 30 października. Skierowany jest przede wszystkim do naszych podopiecznych, czyli wychowanków placówek opiekuńczo-wychowawczych i rodzin zastępczych oraz osób, które opuściły właśnie te formy opieki zastępczej. Łącznie objęto wsparciem 38 wychowanków. Tak najprościej mówiąc, działania są skierowane na to, aby zapobiec ich wykluczeniu społecznemu, ponieważ są to osoby pochodzące ze środowisk często zagrożonych, wymagają ogromnego wsparcia społecznego, wsparcia w kierunku też jakby rozwoju własnej osobowości, ocenienia swoich szans, swoich zagrożeń, swoich też mocnych, słabych stron. I wszystkie nasze działania były skierowane tak naprawdę do wyeliminowania jakby sytuacji, że są zagrożeni na otwartym rynku pracy. Wszystkie działania jakby wymyśliliśmy, że będzie to 9 usług szkoleniowych. Podzieliliśmy naszych podopiecznych uczestników na trzy grupy, czyli jedna grupa to była grupa 10 Osób w wieku od 15 do 18 lat, które nigdy wcześniej nie brały udziału w projekcie. Pozostała grupa była to 16 osób w tym samym wieku. To były wychowankowie, którzy już brali udział w projekcie i chcieliśmy jakby wzmocnić nasze działania ubiegłoroczne. I pozostała grupa 12 osób to byli już pełnoletni wychowankowie, którzy tak naprawdę byli oprócz wzmacniania mocnych stron i w takim aktywnym poszukiwaniu już pracy szkoleni, również uczestniczyli w różnych kursach zawodowych, które postanowiliśmy jakby dla nich znaleźć na podstawie wcześniejszych działań szkoleniowych, takich działań psychospołecznych. Przede wszystkim mam wspaniały zespół projektowy, który pracuje. Naprawdę wszyscy wkładamy w to mnóstwo serca i widzimy bardzo duże postępy u naszych beneficjentów ostatecznych. Tak naprawdę mamy grupę tutaj cudownej młodzieży, która jest bardzo zadowolona i jakby między sobą twierdzi, że dzięki temu projektowi mogli jakby siebie odnaleźć i odpowiedzieć sobie na pytania, do czego zdążają, do czego zmierzają, co jest dla nich ważne i myślę, że to jest odpowiedź na nasze działania.
Uczestnicy projektu nie ukrywają zadowolenia, że mogli wziąć udział w takich warsztatach. Teraz czują się lepiej przygotowani do poszukiwania pracy. Mają również nadzieję, że dzięki nabytej wiedzy łatwiej będzie im wystartować na rynku pracy.
Zyskałam dzięki temu pewność siebie. Dowiedziałam się więcej o sobie, o swoich wadach, zaletach. No nie wiem.
Pani dyrektor mówiła, że uczestniczyliście w różnych szkoleniach, które właśnie miały Wam pomóc odnaleźć się na rynku pracy również, prawda? Czy te szkolenia Wam sporo dały?
No tak, dowiedzieliśmy się, gdzie można szukać pracy, w jakich miejscach w naszym wieku można się dowiadywać o pracy, jakie oczekiwania będą mieli od nas nasi przyszli pracodawcy, na jakie pytania będziemy musieli odpowiadać.
Nie tylko w pracy, także mi na przykład te szkolenia pomogły w rozmowie właśnie z tym czymś takim jak rozmowa do szkoły czy coś tego typu, prawda?
No mam nadzieję, że na kolejnych szkoleniach, jeśli takie się odbędą, będę mogła zdobyć coraz większą wiedzę na tematy, które są potrzebne tak naprawdę w życiu przyszłym.
Projekt Dobry Start Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Skarżysku Kamiennej realizowany będzie do 2013 roku. Do tego czasu kolejne grupy młodych ludzi dostaną szansę dobrego startu na rynku pracy.